Około dwustu ukraińskich uchodźców przebywających w Tarnobrzegu wzięło udział w wielkanocnym śniadaniu ekumenicznym. Wydarzenie odbyło się w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Zgodnie z prawosławną tradycją, święta wielkanocne odbywają się tydzień po obchodach Zmartwychwstania Chrystusa w Kościele katolickim. Trwająca wojna za naszą wschodnią granicą zabrała Ukraińcom możliwość przeżywania tych świąt w swoich domach i w rodzinnym gronie. Dlatego też miasto Tarnobrzeg wraz z Akcją Katolicką działającą przy parafii Miłosierdzia Bożego zaprosili wszystkich uchodźców na wielkanocne śniadanie ekumeniczne.
Możemy razem poświętować, być razem w tym czasie, w czasie wojennym. To jest coś wspaniałego. Pamiętajmy, że najważniejsza jest wolność i miłość. I dzisiaj będziemy się starać tą miłość pogłębiać, rozszerzać, rozlewać tą miłość na całą Polskę, na całą Ukrainę i na całą Europę.
Z tego zaproszenia skorzystało około dwustu uchodźców przebywających obecnie w Tarnobrzegu.
Ми вдячні кожному поляку. Вони приймають нас як рідні брати і сестри.
Jesteśmy wdzięczni każdemu Polakowi. Traktujecie nas jak braci i siostry. To spotkanie jest dla nas bardzo ważne i bardzo dziękujemy panu prezydentowi, pani Bożenie z Akcji Katolickiej za organizację tego śniadania. Przyjechaliśmy z wielu miast Ukrainy, nie znaliśmy się wcześniej i mimo wojny i całej tej trudnej sytuacji możemy być w tych ważnych dniach wszyscy razem. Chcąc wyrazić wdzięczność, przygotowaliśmy dla wszystkich małe podarunki.
Агенції католицькі, які є, знаєте, творці міра in Russian, на російській мові. Ми вдячні всім дуже.
Wszystkim przybyłym na śniadanie Ukraińcom wielkanocne życzenia złożyli organizatorzy spotkania oraz zaproszeni goście z proboszczem parafii prawosławnej w Sandomierzu, księdzem Marcinem Chylem na czele.
Przede wszystkim można przekazać i należy przekazać im tą, to podtrzymanie ich um, stabilności, tak, aby, on, aby się czuli tutaj w miarę możliwości, czy to bezpieczniej, by nie czuli się pozostawieni sami sobie i widzieli w naszych obywatelach ojczyzny braci rzeczywistych.
Życzę Wam w imieniu wszystkich Tarnobrzeżan, żeby to, co złe, szybko się skończyło. Dobro zawsze zwycięża. I wiem, że tak jak Chrystus zmartwychwstał, tak to dobro będzie zawsze zwycięzcą.
Chciałabym Państwu złożyć najlepsze życzenia.
świąteczne. Dużo pokoju w waszych sercach i łatwego zaadoptowania się do naszego kraju i też możliwości poznania nowych rzeczy, możliwości, jakie stwarza nasz kraj Polska.
Światło zwycięża mrok, więc myślę, że w związku z zmartwychwstaniem Chrystusa to światło zwycięży również złe moce. Wiary, nadziei, optymizmu i tego, żebyśmy wreszcie mogli spotkać się w wolnej, niezależnej, demokratycznej Ukrainie.
Wielkanocne śniadanie ekumeniczne zostało urozmaicone programem artystycznym w wykonaniu zespołu ludowego Ocicanki.